Cześć moi drodzy, witajcie. Kolejny dzień wojny. Wszyscy tutaj cały czas rozmawiamy tylko o wojnie. O niczym innym się nie mówi. Mówi się o pomocy, o odwadze Ukraińców. Mi przypomina to Powstanie Warszawskie. Kiedy widzę obrazy zniszczonych miast na Ukrainie, zupełnie tak jak Warszawa w czterdziestym czwartym roku, wszystko zbombardowane, ludzie się bronią, ludzie chowają się po piwnicach, z góry lecą bomby i wszystko jest niszczone. Giną dzieci, giną kobiety i wszystko wygląda naprawdę okropnie. Zastanawiamy się, jak to możliwe, kiedy będzie tego koniec. Kiedy będzie tego koniec, panie Putin? Kiedy patrzę na takie obrazy, to jest obraz z Charkowa. Tak było przed wojną, a tak jest teraz. Przypomina mi to zupełnie zdjęcia z Warszawy po Powstaniu Warszawskim. Wszystko zniszczone, wszystko spalone, zburzone. Ale ja jestem pewny, że Ukraina odbuduje każdy zniszczony dom, każdy skrawek ojczyzny Ukraińcy odbudują swoimi rękami i Ukraina będzie jeszcze piękniejsza, będzie jeszcze mocniejsza i będzie jeszcze wspanialsza. Dziś dobra wiadomość. Zginął jeden z generałów Putina. Zginął Andrzej Suchowiecki, generał, który był odznaczony podczas aneksji Krymu. Ginie coraz więcej Rosjan. Ja zastanawiam się, czy, czy rodziny tych ludzi wiedzą, gdzie oni w ogóle pojechali. Że oni pojechali na wojnę, bo wydaje się, że oni chyba myślą, że są na ćwiczeniach. To jest niesamowite. Tam giną młodzi ludzie, dziewiętnaście dwadzieścia lat. Wygląda, jakby nie wiedzieli, gdzie żyją, co oni tam robią. To jest niesamowite. Tu w Polsce bardzo cenimy ludzi, którzy się nie poddają. My Polacy nie poddaliśmy się. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli nie poddaliśmy się. Walczymy zawsze do końca i doceniamy, kiedy widzimy ludzi, którzy się bronią do ostatniej kropli krwi.
Bardzo to doceniamy i Polacy pomagają. Polacy wysyłają jedzenie, wysyłają yy, pomoc, rzeczy, które są potrzebne, pomagają kobietom, dzieciom, którzy, które przyjechały tutaj do Polski, yy, uciekając, uciekając przed bombami, przed terrorystami rosyjskimi. Kobiety i dzieci są tutaj bezpieczne. Jestem pewny, że każda osoba dostanie pomoc i wszyscy, wszyscy będą zaopiekowani. Polacy nie pozwolą, nie pozwolą, żeby komuś stała się krzywda tutaj na polskiej ziemi. Wszyscy, którzy uciekną od wojny, wszystkie kobiety, wszystkie dzieci będą tutaj miały pomoc. Dostałem wiadomość od Andrzeja z Białorusi, że spotkał się z wieloma przypadkami mm, bojkotowania tutaj w Polsce, odmawiania czynszu albo zatrudnienia Białorusinów. A przecież Białorusini to są ludzie, którzy uciekli od swojej dyktatury, to są uchodźcy polityczni, którzy są zupełnie niewinni. Ale ludzie, wydaje się, że nie wszystko dobrze przemyśleli. Nie wszystko, co robią, jest przemyślane i bojkotują wszystkich Białorusinów, wszystkich Rosjan. Widziałem wielu Białorusinów, którzy protestowali przeciwko wojnie. Byłem na, przed ambasadą rosyjską na wiecu i tam byli Białorusini z flagami Białorusi, którzy wspierali Ukrainę jak najbardziej. Myślę, że przeciętny Rosjanin, przeciętny Białorusin, który mieszka w Rosji, na Białorusi, zupełnie jest otumaniony przez propagandę i ci ludzie nie wiedzą, co się dzieje. Tak mi się wydaje. Bo jeśli wiedzą, to nie mogą zamykać na to oczu. Nie mogą udawać, że nic się nie dzieje. Muszą od wewnątrz coś zmienić. Ukraińcy walczą teraz za Rosjan, walczą teraz za Białorusinów i uważam, że Rosjanie i Białorusini powinni przyłączyć się do tej walki. Od wewnątrz. Powinni protestować, powinni wyjść na ulicę. Jeżeli wyjdzie milion ludzi w Moskwie na ulicę, to Putin ich nie aresztuje. To nie jest możliwe. Ja nie wiem, jak Rosjanie wyobrażają sobie życie później, po tej wojnie.
Jak oni będą żyli? W jakim kraju? Jak oni to widzą? Ja wiem, że opozycja jest w więzieniach, że to jest państwo policyjne, to jest zamordyzm i terroryzm, ale z tym trzeba walczyć. Nie można udawać, że tego nie ma. Trzeba wyjść na ulicę. Trzeba się przed tym bronić, tak jak bronią się Ukraińcy. Myślę, że to wszystko dobrze się skończy, bo zło zawsze przegrywa. Zło zawsze przegrywa prędzej czy później. Zło przegra. Czekam na ten dzień, kiedy Putin się podda. To będzie piękny dzień. Czekam na ten dzień. Kiedy to będzie? Już nie mogę się doczekać. To będzie wspaniały dzień. A tymczasem trzymajcie się, bracia Ukraińcy i wszyscy ludzie, którzy są dobrymi ludźmi. Trzymajmy się. Jestem z wami. Cześć, trzymajcie się. Na razie. Pa, pa.